Cześć, tutaj Matuss i witam Was w kolejnym dawno już nieobecnym filmie na moim kanale z serii Prawda czy Fałsz. Na samym początku chciałbym pozdrowić Bulwera i Nowakowa oraz poprosić Was o to, że jeśli piszecie mity w komentarzu, to piszcie je twierdząco bądź przecząco. Na przykład nie da się wskoczyć na silos na mapie The Nuke, albo da się wskoczyć na silos. Piszcie to po to, abym mógł na nie odpowiedzieć typowo prawda lub fałsz. Aha, no i zostawcie łapkę w górę, jeśli się stęskniliście za serią. Z góry dzięki, ale teraz zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z serii Prawda czy Fałsz. Dzisiaj standardowo sprawdzimy pięć waszych mitów, a pierwszy zaproponował Vertus. Czy można oślepić przez wentylację nie rozbijając ich? Czas to sprawdzić. Jak widać, nie ma znaczenia, czy flash jest rzucany przez wentylę, czy nie. Przejdźmy do kolejnego mitu, który zaproponował Bremik. Czy jak granat ci prosto w twarz wybuchnie, to umrzesz? Jak mogliście zobaczyć, pomimo trafienia przez granat w głowę i wybuch tuż przy niej, nie zadał on wystarczająco dużej ilości obrażeń, aby unicestwić przeciwnika. Następny mit zaproponował Packwell. Biegniemy szybciej z bombą czy z nożem? Jak widać na ekranie, prędkość jest taka sama, czyli dwieście pięćdziesiąt velocity. Kolejny mit, również związany z prędkością, zaproponował X czarny. Szybciej się biegnie z nożem czy ze scoutem? Jak widzieliście, szybciej się biega z nożem. Nie jest to jakaś duża różnica, ale jednak jest. Ostatni mit należy do Gaming B M O. Co zadaje więcej obrażeń, M cztery A jeden S czy M cztery A cztery? Aby to sprawdzić, wystarczy, że zobaczymy, ile damage'a zadają poszczególne bronie. Jak widać, w menu zadają tyle samo, czyli trzydzieści trzy. To już na tyle w czwartym odcinku Prawda czy Fałsz. Piszcie w komentarzach kolejne mity i wbijajcie do grupy Steam. Lajkujcie Facebooka i subskrybujcie. Na razie.